Mam na imię Paweł Hara. Lat mam czterdzieści jeden. Yy, za młodych lat to kochałem się w depeszach, Depeche Mode i muzyce elektronicznej. A na dzień dzisiejszy, na takich warunkach jak ja tutaj mieszkam, to
Nazywam się Bożena Wilmańska. Mam trzydzieści osiem lat. No, na razie, wie pan, ulubionych filmów na razie nie mam, ponieważ nie mamy tu prądu ani telewizora.
no z zawodu jestem mistrz malarz, mistrz malarz budowlany. No, wygrał, wie pan, w totolotka, no to pierwsze co, no to mieszkanie, kawalereczka, za przeproszeniem, kupno kawalerki. Pierwsza rzecz na pierwszym miejscu by było.
Meble. Bym sobie kupiła ładne meble do tego mieszkania. Urządziłabym sobie to mieszkanie po swojemu. No, potem bym wzięła cywilny i bym dalej mieszkała na terenie Gdyni i pracowała. Moja wymarzona praca? Mogłaby być jakaś sprzątaczka, ale żebym zarabiała, ale więcej jak teraz zarabiam.
Pamiętam świętej pamięci mojego tatę, jak żył. Był mistrz murarz budowlany. Mieliśmy gospodarstwo, mieszkaliśmy na wsi. Tak każdy dzień, wie pan. Rano się wstaje. Pierwsze co to rozpalanie, jak wspomniałem, mamy piec, rozpalanie w piecu. Poszuk- później robię poszukiwanie drewna. No, i tak dzień upływa. Wiele stresu, wiele stresów na co dzień raczej nie. Raczej nie.
Mój dzień. Wstaję rano, posprzątam, ugotuję obiad i wtedy wieczorem idę do pracy.
Czego najwięcej brakuje tutaj? Żebyśmy mieli chociaż ten prąd, woda. Jak się żyje w normalnym ludzkim domu.
Naładować komórkę, no to ja zawsze biorę i ładuję w pracy. A jak nie idę do pracy, a komórkę mam rozładowaną, to idę do koleżanki. I koleżanka mi naładuje. A kąpiele? Kąpiele to my urządzamy sobie w misce. Nie będzie siedział.
D V D sobie podłączył. Telewizory. Jeden w pokoju, drugi w kuchni.
Tak.
Na w ubikacji telewizor sobie zamontuję.
Jak była zima, to jak na dworzu było na przykład dwanaście stopni, to ja rano wstałam, tyle samo miałam w domu, co na dworzu. To zimno jest tak dotkliwe, że to nie było mowy o niczym innym, tylko jak zdobyć piec opałowy.
Najgorsze są tu zimy. Zimy to... Nikomu tu nie życzę takiej zimy przeżyć. Mój Paweł ostatnio przeszedł załamanie. Dwa dni nie było można z nim normalnie porozmawiać, jak przyszły te mrozy, gaz się kończył. Rozmowa była zero. Były krzyki, hałasy, yy, był taki, u niego taki mocny żal, jakby ktoś kogoś miał mordować. On płakał, on, on, to nie było płacz. To było tak jakby tysiąc psów się zleciało i zaczęło wyć pod jednym tym.
Nie wiem, jak słyszałem nieraz w radiu, że w Australii tu mi wszystko zamarza, my zamarzamy, a w radiu akurat moment trafiłem, w Australii ponad czterdzieści. No mój Boże. O Jezu, to zamarzam, a tam kurczę upały.
Zazdroszczę ludziom, którzy mieszkają w mieszkaniach. Bardzo. Ja tak czasami idę tu ulicą, to chodzę z pracy i tak patrzę, że ludzie sobie siedzą, telewizor oglądają, to, to, to tamto, bawią się, czy tam imprezę sobie robią, no to, to, no to co można powiedzieć? A najbardziej mnie to bolało święta. Te święta miałam przechlapane. Bolało mnie, chociaż mnie koleżanka zaprosiła na Wigilię, ale bolało.